Witaj. Chciałbym podzielić się z Tobą czymś niesłychanie istotnym, co wręcz może zrewolucjonizować Twoje życie. Słuchajcie, um, to jest w zasadzie dziesięć punktów, które chciałbym Tobie odczytać i chciałbym, żebyś poszukał, w jaki sposób Ty możesz zastosować je w Twoim życiu. Pierwszy punkt. Um, tytuł w ogóle, autor jest nieznany, tak, a tytuł brzmi: tu są Twoje zadania. Pierwsze, otrzymasz ciało. Możesz je lubić albo nie, ale ono będzie Twoje przez całe życie. Drugi punkt. Będziesz uczyć się lekcji. Jesteś członkiem pełnoczasowej nieformalnej szkoły zwanej życiem. Każdego dnia w tej szkole będziesz miał szansę uczyć się lekcji. Możesz lubić te lekcje, albo możesz myśleć, że lekcje są głupie i nie mają z tobą nic wspólnego. Pomyślmy, ile razy myślimy sobie, że to nie ma nic wspólnego z nami. A teraz, co jeśli byśmy sobie zadali pytanie, czego potrzebuję się nauczyć, tak, z danego wydarzenia w swoim życiu? Trzy. Nie ma pomyłek, są tylko lekcje. Wzrost jest procesem prób i błędów, eksperymentów. Nieudane eksperymenty są tak samo częścią procesu, jak i eksperymenty, które się udały. Hmm? Czyli z każdej, z każdego wydarzenia, nawet jeśli to jest pomyłka, coś zyskujesz, coś ci ona daje. Pamiętaj, że jedyne znaczenie albo główne znaczenie to to, które ty nadajesz rzeczom. Więc zdobądź lekcję. Albo wygrywasz, albo uczysz się i wzrastasz. Czwórka. Lekcja jest powtarzana, dopóki dopóty zostanie nauczona. Lekcja będzie prezentowana w wielu różnych postaciach, dopóki się jej nie nauczysz. Wtedy jesteś gotowy, żeby iść na kolejną lekcję. Powiedziałbym, żeby iść na kolejny poziom. Tak? Piąty punkt.
Uczenie się lekcji nigdy się nie kończy. Nie ma części życia, która nie zawierałaby lekcji. Jeśli jesteś żywy, to nadal będziesz mieć lekcje. Tak? Bardzo często ludzie nie chcą odrobić lekcji i idą w bok. Biorą drogę ofiary, tak? Uciekają w bok i mówią, to nie ma nic ze mną wspólnego, to nie moja wina i tak dalej. Nawiasem mówiąc, na planecie zwycięzców nie ma winnych. Są tylko, tak? Są tylko ludzie, którzy odrabiają lekcje, uczą się, zdobywają, coś zyskują. Teraz, jeśli nie odrobisz lekcji, to będziesz obchodził tą samą górę po prostu dookoła. Będziesz mówił, o, tu jest zupełnie inaczej, tu jest inna perspektywa. Tak, teraz to jest po prostu tutaj fantastycznie. Natomiast chodzi o ciebie, żebyś ty odrobił swoją lekcję. Jeśli nie odrobisz swojej lekcji, no to właśnie. Słyszałeś. Szóstka. Tam nie ma nic lepszego niż tu i teraz. Kiedy twoje tam stanie się tu i teraz, po prostu będziesz mieć kolejne tam, które nadal będzie wyglądać lepiej niż tu i teraz. Hmm? Po prostu trawa nie jest zieleńsza po drugiej stronie rzeki. Tak? Bardzo często widzimy ludzi, którzy zostawiają daną rzecz, którzy czasami zostawiają daną relację, żeby iść do innej relacji, um, i potem tylko i wyłącznie odkrywają, że wcale po prostu trawa nie była zieleńsza po drugiej stronie rzeki. Teraz siódemka. Inni są tylko twoim odbiciem. Nie możesz kochać lub nienawidzić czegoś w innej osobie, chyba że jest to dla ciebie odbicie czegoś, co kochasz albo nienawidzisz a propos swojej osoby. Pomyśl o tym, w jaki sposób może mieć to zastosowanie w twoim życiu. Ósemka. Co uczynisz ze swojego życia, zależy od ciebie. Masz wszystkie narzędzia i możliwości, których potrzebujesz. Co robisz z nimi, zależy od ciebie. Wybór jest twój. Dziewiątka. Odpowiedzi znajdują się w tobie. Odpowiedź na życiowe kwestie i pytania leżą w tobie. Wszystko, co potrzebujesz zrobić, zacząć, to zacząć patrzeć, szukać i ufać. Szukaj, a znajdziesz. Hmm? Czyli masz dostęp do różnego rodzaju wiedzy, zasobów w tobie już tu i teraz. Pomyśl o tym, że ludzie wykorzystują kilka, kilkanaście procent mózgu, potencjału naszego mózgu. I teraz pomyśl sobie, kiedy w życiu działałeś na sto procent. Jaką miałeś wtedy energię, jakiego wtedy miałeś powera, co myślałeś sobie o życiu. I teraz pomyśl sobie, ile ze swoich stu procent wykorzystujesz na co dzień. Tak? A co jeśli mógłbyś wykorzystywać więcej ze swojego potencjału każdego dnia? Tak? I dziesiątka, jeśli myślisz, że możesz, to możesz. Jeśli myślisz, że nie możesz, to nie możesz. W obu przypadkach masz rację. Pomyśl o tym. I pamiętaj, że jedyne znaczenie to to, które my nadajemy sprawom. Mam nadzieję, że to będzie dla Ciebie pomocne. Oglądaj to, odświeżaj regularnie i zadawaj sobie pytania, gdzie Te dziesięć punktów mogą mieć zastosowanie w twoim życiu. Ponieważ pamiętaj, możemy wziąć drogę ofiary i powiedzieć, że coś było złe, że to nie nasza wina i tak dalej, ale jeśli nie odrobimy lekcji, to wszystko, co robimy, to uciekamy w bok i obchodzimy tą samą górę dookoła. Tak? Możemy przez chwilę powiedzieć, o, to jest zupełnie inna perspektywa, ta góra z tej strony wygląda zupełnie inaczej. Natomiast wkrótce pojawi się znowu lekcja, która będzie do odrobienia. Jeśli jej nie odrobisz, to po prostu niestety nie pójdziesz na kolejny poziom. Nie pójdziesz na kolejny poziom. Ponieważ chodzi o to, żebyśmy wzrastali hmm? i szli do góry, odrabiali lekcje, uczyli się. Także mam nadzieję, że to było dla Ciebie pomocne, że weźmiesz pełną odpowiedzialność za rezultaty Twojego życia, bo to są tylko i wyłącznie owoce tego, co zrobiliśmy, tego, co myśleliśmy, tego, jakie mieliśmy uczucia, emocje i jakie podjęliśmy działanie, tak? Ponieważ myśli prowadzą do uczuć, uczucia ruszają nas do przodu i powodują, że idziemy do przodu z różnego rodzaju energią, entuzjazmem lub brakiem entuzjazmu, ponieważ jedyne znaczenie to to, które Ty nadasz danemu wydarzeniu albo zjawisku w Twoim życiu. Pozdrawiam Cię serdecznie i pamiętaj, w życiu nie chodzi o sam cel, tak? O, o, o przeznaczenie, tak? O metę, tylko chodzi o to, żeby rozkoszować się podróżą. Enjoy the ride. Pozdrawiam Cię serdecznie. See you at the top.